Rozmowy o historii, książkach i o tajemnicach Władysława Reymonta. W Bibliotece Raczyńskich w Poznaniu ruszył festiwal Ludzie Książki, który potrwa do szesnastego czerwca. O poszczególnych wydarzeniach, które jeszcze przed nami, porozmawiam z Katarzyną Wojtaszak z Biblioteki Raczyńskich w Poznaniu, która jest gościem Wieczoru W T K. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To już czwarta edycja festiwalu Ludzie Książki. Co wyróżnia tegoroczną odsłonę na tle tych poprzednich?
Pierwszy raz festiwal Ludzie Książki ma swój podtytuł. On w tym roku brzmi Reymont Wielogłos. I co za tym idzie, pierwszy raz mamy takiego patrona tego festiwalu, ponieważ zawsze był jakiś taki idiom tematyczny, natomiast nigdy nie było konkretnego pisarza, który by patronował tym festiwalowym wydarzeniom. Natomiast w tym roku z racji faktu, że mamy rok Reymonta, Reymont jest jednym z literackich patronów dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a także z racji tego, że była możliwość otrzymania dofinansowania w specjalnym programie, który właśnie był związany z twórczością Reymonta, to postanowiliśmy, że w tym roku przypomnimy postać tego noblisty. Tym bardziej, że jak zaczęliśmy szukać, to tych związków Reymonta ze współczesnością, ale także związków z Biblioteką Raczyńskich, trochę udało nam się znaleźć.
Na przykład jakie? Bo to w sumie ciekawy wątek, to od razu dopytam.
Tutaj taką podstawową rzeczą, która nas łączy z Reymontem, jest fakt, że w strukturze Biblioteki Raczyńskich także mamy literackie muzeum poświęcone nobliście. Jest to Muzeum Literackie Henryka Sienkiewicza na Starym Rynku. I właśnie tam już w sobotę będzie wernisaż wystawy pod tytułem Noblista u noblisty, na której to wystawie będzie można zobaczyć to, co nas jako Bibliotekę Raczyńskich najbardziej łączy z Reymontem, a jest to zaskakujące znalezisko, mianowicie w naszych zbiorach specjalnych znajduje się rękopis tłumaczenia chłopów na język japoński. I ten rękopis będzie można obejrzeć podczas tej wystawy. Będą też fotografie, będą książki z Biblioteki Reymonta. To jest też taka wystawa, która pokazuje, że poznańskie biblioteki potrafią się pięknie łączyć przy okazji takich literackich wydarzeń, ponieważ na tej wystawie zostaną zaprezentowane także zbiory Biblioteki Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauki i Biblioteki Uniwersyteckiej.
A co z twórczości Reymonta dziś szczególnie do nas powinno przemawiać? Czy da się wskazać takie punkty?
Myślę, że tą książką, z którą kojarzymy najbardziej Reymonta, to są Chłopi. I dookoła chłopów toczy się właściwie cały festiwal. Przede wszystkim chłopom poświęcone będzie to wydarzenie finałowe, czyli w poniedziałek o godzinie osiemnastej w Bibliotece Raczyńskich odbędzie się panel literacki Chłopi, Chłopki, Chamstwo, Ludzie Ziemi, w którym wezmą udział Joanna Kuciel-Frydryszak, Kacper Pobłocki i Anna Fryczkowska, którzy opowiedzą o tym właśnie, jak ta wizja wsi kształtowana przez Reymonta ma się po pierwsze do rzeczywistości historycznej, po drugie jak wpływa na dzisiejsze mówienie i pisanie o wsi, zarówno w książkach beletrystycznych, jak i popularno-naukowych czy reportażach. Ponieważ to jest taki temat, który, ten temat wsi, który kojarzy się z Reymontem, ale który też dzisiaj brzmi, mam wrażenie, szczególnie mocno i właśnie dlatego postanowiliśmy na finał tego festiwalu zaprosić Państwa do takiego panelu, w którym zmierzą się różne głosy autorów zarówno literatury beletrystycznej, jak i non-fiction, którzy opowiadają o historii i o historii polskiej wsi, a na widzenie tej historii polskiej wsi Reymont miał bardzo wielki wpływ, dlatego że wielu z nas, kiedy myśli o takim sielankowym obrazie chłopów, no to widzi obrazy Chełmońskiego i widzi też sceny z chłopów, ale będzie też o Reymoncie w mieście, dlatego że chociaż Reymont urodził się na wsi i właśnie chłopom zawdzięcza największy swój sukces literacki, literackiego Nobla, to będziemy też mówić o tym, jak Reymont działał w miastach, ponieważ był zafascynowany strukturą i mechanizmem działania miasta. Jego druga wielka powieść, czyli Ziemia obiecana, to po części książka właśnie o tym. Będzie więc o tych miastach w życiu Reymonta, będzie też o ciekawostkach, o tym pani doktor Rozalia Wojkiewicz opowie w piątek, ponieważ wtedy zapraszamy na wykład o takim Reymoncie, którego nie znamy, o Reymoncie, który chciał zostać aktorem, o Reymoncie, który był medium, o Reymoncie, który podróżował do Londynu i który no, znacznie wcześniej niż pojawiła się moda na zmierzch, napisał książkę o wampirze.
Wymieniła Pani nazwiska panelistów, którzy podczas tego finałowego wydarzenia wezmą udział w waszym festiwalu. Jak udało się ich przekonać do współpracy? Długo się zastanawiali?
Z radością mogę powiedzieć, że nie. Udało nam się właściwie w ciągu jednego dnia zaprosić tych gości i uzyskać od nich akces do tego spotkania. I wiem też z tych rozmów, które teraz prowadzimy, przede wszystkim organizacyjnie, że są bardzo ciekawi też tego, co z tego spotkania wyniknie, w jakim kierunku ta rozmowa ich wszystkich poprowadzi. I tutaj warto dodać, że jeżeli ktoś nie będzie mógł szesnastego czerwca o godzinie osiemnastej pojawić się w Bibliotece Raczyńskich na tym panelu, to będzie on też transmitowany w czasie rzeczywistym na naszym Facebooku, więc będzie można w tej godzinie konkretnie do nas dołączyć i przekonać się, co nasi paneliści wyczytują dzisiaj, tyle lat później z Reymonta.
Już Pani kilka nam tutaj rzeczy zdradziła, ale gdyby na tym etapie przygotowania festiwalu miała Pani wskazać jedną rzecz, być może, która najmocniej Panią zaskoczyła w życiorysie Reymonta, to co by to było? Co Panią zaskoczyło?
Ja o Reymoncie trochę wiedziałam, ponieważ jestem polonistką, natomiast myślę, że Reymont kojarzy nam się z takim statecznym autorem, noblistą, twórcą wielkich, długich też książek. A zaskakujące może być też to, że ten autor, który dzisiaj kojarzy nam się przede wszystkim z powieściami, jest uznawany za jednego, za autora jednego z pierwszych polskich reportaży, w którym opisywał drogę do, na Jasną Górę, ale także w swoich książkach opisywał trochę swoje marzenia. On w młodości bardzo chciał zostać aktorem, czego wynikiem jest jego powieść Komediantka. No i te zainteresowania spirytyzmem, czy nawet okultyzmem, które też pojawiają się w jego powieści Wampir, no to są takie fakty, które może trochę ściągają z cokołu tego wielkiego noblistę, a na więcej ciekawostek myślę, że wszyscy jesteśmy gotowi i, i ten wykład piątkowy, no to będzie coś, co mamy nadzieję pokaże nam naszego noblistę od strony, od której go jeszcze nie znamy.
A czy twórczość Reymonta może dziś inspirować młodsze pokolenia i to zarówno czytelników, jak i autorów? No a jeśli tak, to w jaki sposób na przykład?
No ja myślę, że ten zwrot ku historii ludowej to jest element, w którym na pewno Reymont jest widoczny, dlatego że mieliśmy już w polskiej literaturze falę chłopomanii. Młoda Polska była zafascynowana tą wsią, która była przecież nie tak odległa od nich i geograficznie, i historycznie też. Natomiast bardzo wiele się zmienia w mówieniu o wsi. Dzisiaj zwracamy uwagę na tą znacznie mniej sielankową wersję wsi i myślę, że ze względu właśnie na to warto Reymonta czytać, dlatego że on nie był tylko człowiekiem, który pięknie opisywał to, co na wsi jest dobre, jest tym dziedzictwem historycznym, ale zwracał uwagę też na te trudności, które tam się pojawiają, na te nierówności, które nawet w tym społeczeństwie już były widoczne, bo przecież byli gospodarze z wieloma morgami i były osoby, osoby znacznie biedniejsze, które przychodziły na służbę i które starały się gdzieś przetrwać zimę. Więc kiedy dzisiaj czytamy tego Reymonta i to odrzucając ten fakt, że jest wybitnym autorem lektury szkolnej, tylko sięgamy po te jego książki po prostu jako po powieści, to myślę, że mamy szansę obcować z świetną literaturą i dlatego też te nawiązania do Reymonta się pojawiają. Tak jak Reymont w Chłopach opiera się na cyklu zmiany pór roku, Tak Anna Fryczkowska, która będzie jedną z prelegentek podczas naszego panelu, opisuje właściwie cały wiek dziewiętnasty, opisując go w, to, tą polską wieś w pewnym kontraście do tego, co dzieje się na, na świecie. Czy jest to jakaś inspiracja Reymontem? O to na pewno zapytamy.
Wspomniała Pani, że po Reymonta warto sięgać, a czy faktycznie po niego sięgamy często, wyłączając na przykład lektury szkolne, ale czy z doświadczenia Was jako ludzi pracujących w bibliotece widzicie, że faktycznie Reymonta się czyta wciąż?
O tym będziemy mówić podczas pierwszego dnia finału festiwalu, czyli w czwartek, na naszym panelu Barwione brzegi nie wystarczą, o tym, jak dzisiaj czytać klasykę, ponieważ widzimy, że coraz więcej na księgarskich półkach pięknie wydanych książek z klasyką literatury polskiej i światowej. Natomiast jak to się przekłada na to, czy on jest czytany, to jest właśnie temat na ten panel. Będziemy rozmawiać z polonistką, będziemy rozmawiać z wydawcą, będziemy rozmawiać z księgarką, więc zobaczymy, jak w różnych perspektywach to się prezentuje. My widzimy, że ta klasyka jest czytana, natomiast nie jest to pierwszy wybór, jeśli chodzi o naszych czytelników. Natomiast to, co cieszy, to jest to, że wiemy, że wiele osób wraca do tych lektur, które czytali w szkole, też ze świadomością tego, że jak się ma lat szesnaście czy osiemnaście, to nie zawsze jest się w stanie docenić i to wszystko, co w tych książkach jest, wyczytać i zrozumieć. Więc będziemy zachęcać do tego, żeby po Reymonta sięgnąć jeszcze raz, być może z pewną świadomością powiększoną o te fakty z jego biografii i po to, żeby też przypomnieć sobie, że klasyka literatury kształtuje nas dzisiaj. To, o czym mówiłam, że, że kiedy myślimy o tej polskiej wsi, to przychodzą nam mimowolnie sceny z chłopów na myśl, czy, czy obrazy Chełmońskiego, czy Gierymskiego. Więc my żyjemy w takim kodzie kulturowym i warto go znać głębiej, a nie tylko powierzchownie. I po to też właśnie taki, taki program powstał. Są też warsztaty dla dzieci w naszych filiach, są opowieści o gwarze, o życiu chłopów na polskiej wsi, więc staramy się przypomnieć i te aspekty historyczne, i te wątki literackie podczas tego festiwalu, ale będziemy też nawiązywać do tego, co jest stale żywe, czyli do tego dziedzictwa folkloru, dlatego że w sobotę rano o godzinie dwunastej zapraszamy dzieci i rodziców na warsztaty z Marianną Oklejak. Będziemy tworzyć wycinanki, natomiast o siedemnastej też w sobotę potańcówka, którą poprowadzi Kapela Hałasów, specjaliści od tej muzyki tradycyjnej, którzy opowiedzą też o tym, dlaczego muzyka jest taka ważna, jeżeli mówimy w ogóle o tym dziedzictwie kulturowym. Tym bardziej, że muzyka również bardzo ważną rolę gra w chłopach, bo nie ma chłopów bez wesela Boryny, a nie ma tej sceny bez pięknego opisu muzyki i tańca. Będziemy się starać u nas w holu też taką piękną muzykę i takie emocje związane z wyrażaniem radości starać się Państwu oferować.
Wykład, wystąpienia panelistów, warsztaty, ale też potańcówka. No widzimy, że różnorodność wydarzeń w ramach festiwalu jest naprawdę bogata. O co w tym chodzi? Chodzi o to, żeby każdy znalazł coś dla siebie?
Chodzi o to, żeby każdy znalazł coś dla siebie, chodzi o to, żeby każdy znalazł powód, żeby przyjść do biblioteki i chodzi o to, żeby każdy znalazł powód, żeby sięgnąć po książkę. Czy to będzie Reymont, czy to będą książki naszych gości, czy to będą inne książki z klasyki literatury. Myślę, że chodzi też o to, żeby stworzyć takie miejsce i taką przestrzeń do rozmowy dla wszystkich ludzi, którzy są związani z książkami. My gościmy na tym festiwalu i przedstawicieli wydawców, i księgarzy, i badaczy, ponieważ jutro też konferencja naukowa poświęcona Reymontowi, oczywiście też autorów, no i przede wszystkim czytelników. Więc chcemy, żeby to był taki festiwal, w którym wszyscy ci ludzie, którzy pracują z książką, którzy tworzą, którzy piszą, którzy ilustrują, którzy korzystają z niej do celów naukowych, mieli swoje miejsce do rozmowy i mamy nadzieję, że Państwo to nasze zaproszenie przyjmą i tak jak Pan wspomniał, znajdą coś dla siebie w tym programie, który rzeczywiście jest bardzo bogaty.
To żeby przyjąć to zaproszenie, trzeba się zapisać na takie wydarzenia, czy można po prostu przyjść i gdzie możemy znaleźć szczegółowy program całego tego festiwalu, bo tych wydarzeń jest tak dużo, że tutaj nie bylibyśmy w stanie pewnie całego programu powiedzieć, ludzie by też tego nie zapamiętali. Gdzie mogą zerknąć, żeby, żeby mieć to gdzieś na widoku?
Zapraszamy na stronę internetową Biblioteki Raczyńskich w w w kropka bracz kropka edu kropka p l. Zapraszamy na Facebooka, ponieważ tam jest też wydarzenie, w którym jest cały program festiwalu. Na media społecznościowe, gdzie przypominamy o tym, co się będzie działo. Natomiast jeżeli chodzi o wstęp, to wstęp jest wolny. W przypadku wszystkich wydarzeń, które odbywają się tutaj w gmachu przy Placu Wolności, nie ma żadnych zapisów, natomiast na wydarzenia, które odbywają się w filiach, zapisy są. Informacje o tym, gdzie i w jaki sposób należy się zapisać, też znajdą Państwo w programie, który jest na naszej stronie internetowej.
Festiwal Ludzie Książki do szesnastego czerwca, a o tym festiwalu rozmawiałem z gościem wieczoru W T K, którym była Katarzyna Wojtaszak z Biblioteki Raczyńskich w Poznaniu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Proszę pozostać z nami. Wieczór W T K trwa. Do zobaczenia.